Miałem takie zadanie aktorskie. Proszę sobie wyobrazić, że pan jest zamknięty w sali i od popielniczki, tam od papierosa, gdy pan gasi, zaczyna płonąć popielniczka, gdzie jest dużo papierów do tego. I proszę rozwinąć tą scenę. Proszę pamiętać, że jest pan zamknięty w pomieszczeniu. Miałem od mamy taką marynarkę świeżo kupioną, nowiutka, żeby ładnie na egzamin. No i zaczęło płonąć. A że kombinowałem, jak mogłem. Od tej popielniczki, że stała blisko tej story takiej przy oknie, tej firany takiej grubej, to zajęła się firana. Więc ja chciałem ją zgasić. Ja przewróciłem tą popielniczkę, ja tą marynarką zaczynałem gasić ten płomień. Zdarłem tą kotarę, zacząłem ją deptać, ale ona płonie. Od tego zacząłem łapać karafki z tego stołu tych egzaminatorów i lać wodę. W końcu zerwałem to sukno zielone, które tam tego przykryłem tam, deptałem, ale do dym. Przypomniałem sobie, że musi być dym. Że wtedy zacząłem się krztusić. Biegłem do drzwi, trzymałem nogą, bo mają być zamknięte. Wyrywałem te drzwi, nie chcą się otworzyć, waliłem, ratunku, pożar, trzymam, bo wiem, że muszą być zamknięte. Więc <laughs> w końcu zacząłem się krztusić do okna, otworzyłem kraty, zacząłem wołać pożar, ratunku. Jacyś robotnicy tam coś robili, zaczął jeden biec w tym kierunku, ja nic, nic, dym. Wiem, że dym, dym, musi być dużo dymu, myślę, cholera, krztuszę się. Tak, tam to było w takiej sali estradowej, takie dwa schodki, potknąłem się specjalnie, wywaliłem, tak doczołgałem się w róg, wcisnąłem, ścisnąłem tak w kucki, tak, zacząłem się dusić i tu mi koncept uciekł i po chwili milczenia cisza taka. Ja mówię, co tu dalej zrobić, co dalej, co dalej, jak to pociągnąć? Nie ma, powiedziałem, już.